Tak wygląda porażka. E, właśnie zawróciłem e, spod firmy. Nie dam rady. Wczoraj miałem tą komisję niepełnosprawności orzekania. Dzisiaj wiadomo, najgorzej psychicznie, ale też liczne objawy somatyczne. Plus jeden taki, który wymaga natychmiastowego zajęcia się nim, jakby powodują, że no nie dam rady. W sumie może, może dałbym radę wrócić do domu i na drugą połowę dnia tutaj przyjść. Ale nie wiem, czy w ogóle szefa to interesuje. I to. No i też ciężko psychicznie. Też, też to mnie załamuje. Zobaczymy. Też myślę o rozwiązaniu ostatecznym, bo to jednak już za długo się męczę chyba.